I'm the baddest.
To historia życia wzięta, a zaczyna się tak. Od chłopaka z getta, który chciał zdobyć świat. Wierzył bardzo mocno w swój potencjał i obiecał sobie, że spełni swe marzenia. Talentu i zaplecza to on raczej nie miał, ale uparty był jak osioł i w muzyce kochał się. Stracił dla niej głowę i świat z nią pojechał i od tamtego momentu z nią spędza całe dnie. Sam podnosił poprzeczkę, łamał wszystkie zakazy. W chuju miał krytyków, pisząc swe bohomazy. Nie, nie skończył żadnej szkoły, może był tam ze dwa razy. Oddał serce muzyce i nawet nie zauważył. Po piętnastu latach zaczął zarabiać i z muzyki zaczęło mu spływać siano. Mocno wierzył w siebie przez te wszystkie lata, tylko na muzyce mu w sumie zależało. W końcu go zaczęli doceniać ludzie, bo ten chłopak dla nich od serca grał. Czasem naćpany siedział przy wódzie, z muzyką odpływał w siną dal. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Sam się wystaw czek, sam o siebie dbaj, se powtarzał jako małe dziecko. Jako małe dziecko. Jak se postrzelisz, tak się wyśpisz, brat, wyśpisz, brat. Każdy wie, że nie ma lekko, każdy wie, że nie ma lekko. On jest dziką różą, która wyrosła z betonu, choć z twarzy wygląda tak jak chwast. Ma do siebie dystans i poczucie humoru i do końca swoich dni będzie dla was grał. Już nie patrzę na niego jak na świra, tylko jak na artystę. Widzą coś więcej niż tylko debila z pociętym pyskiem. Dziś jest na samym szczycie, odbiera diamentową płytę i siedzi w garażu i pali jointa przy tym bicie. Z wiarą w siebie walcz, nigdy nie załamuj się, prędzej podda się nadzieja, bo ja na pewno nie. Pokaż, na co cię stać, pokaż, ile jesteś wart. Dzieciak, głowa do góry, u stóp masz cały świat. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad Swoje wady może zdobyć cały świat, nie będąc doskonałym.
Wspieraj swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania na w w w kropka preorder kropka p l. Subskrybuj Step Records T V, by być na bieżąco.
To historia o braciach, którą napisało życie, połączyła ich ulica i brudny rap. Razem pierwsze kroki stawiali w muzyce i jeden drugiemu był jak rodzony brat. Nasza klika, zespół składała się z pięciu liter, nie muszę jej wymawiać, bo ją każdy z was zna. Pięciogłowy smok, wychowany przez ulicę, który wznosił na wyżyny hardkorowy rap. Minęło dziesięć lat i smok się zaczął walić. Co poszło nie tak, co się stało, bracia z nami? Chyba poróżnił nas hajs, który mieliśmy za nic. Każdy uniósł się honorem i odwrócił plecami. Podając ręce, dajemy im przykład, to dowód przyjaźni, prawdziwy skarb. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Jestem bardzo dumny, że takiego mam. Piszę to od serca, mocno wierzę w ciebie. Kali, zostań na szczycie i żyj sto lat. Nie mogłem już dłużej okłamywać siebie i przyszedłem na twój koncert się pogodzić, brat. Życie jest za krótkie, by ze sobą walczyć. Mam takie marzenie, by pogodzić swoich braci. Wszystko jest możliwe, można to naprawić. Zróbmy to dla siebie w imię tej przyjaźni.
Braci się nie traci i dobrze wiesz, że te słowa mówią wszystko. Znajdziesz w nich lek na nienawiść, to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, grad i deszcz. Braci się nie traci i dobrze wiesz, te słowa mówią wszystko, w nich odnajdziesz. Ten lek na nienawiść to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, grad i deszcz.
Trudno wybaczyć, gdy urażona duma nieznośnie pali wnętrzności jak rak. Zapomnij, co było, a na pewno zakumasz, co ci chce przekazać Kali i Paweł Rak. Ten track, biała flaga dla zwaśnionych dusz. Odrzuć nienawiść, odrzuć ją już i stańmy jak kiedyś, zakopmy nóż. Dziś pióro i tusz, zapisuję sojusz.
Gdy nienawiść żera znów kolejny dzień, odrzuć ją już teraz, by rozświetlić cień. Nie cofniemy czasu, dobrze o tym wiem. Wybaczmy, jak Jezus nam odpuścił cierń. Braci się nie traci jak miłości, ta prawdziwa zniesie wszystkie zawiłości, co złamane zrośnie jak po czasie kości. Gdy wybaczenie w tobie jak słońce zagości, pośród nicości energii nieczułe, szatan karmiony jest płaczem i bólem. Pytam się, kiedy ja też to zrozumiem. Pytam się, kiedy ty też to zrozumiesz. Musimy ze sobą przestać walczyć dziś, choć każdy niesie w życiu swój ciężarny krzyż. Niechaj powieją flagi z napisami PiS, niech ludzkość zamieni na uśmiech agresywny krzyk.
Braci się nie traci i dobrze wiesz, że te słowa mówią wszystko. Znajdziesz w nich lek na nienawiść, to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, wiatr i deszcz. Braci się nie traci i dobrze wiesz, te słowa mówią wszystko, w nich odnajdziesz. Ten lek na nienawiść to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, wiatr i deszcz.
Chowaj do serca słowa tej piosenki, pod grubą skorupą przecież serce masz. Walcz o przyjaciół, bierz naukę z wierszy i pokaż im wszystkim, że na więcej ci stać. Nie słuchaj, co mówią uliczni mędrcy, słuchaj głosu serca, tak jak ja. Odłóż na bok żal, złość i nerwy i zacznij swoje życie na nowo, brat. Wyplew z duszy zło, zacznij na nowo oddychać. Nie rzucaj kłód pod nogi, nie bądź jak pies ogrodnika. Zacznijcie się szanować i korzystajcie z życia. Wypijmy za to dzisiaj i za naszą przyjaźń. Nikt nie jest idealny, nie jesteśmy święci, jaką byśkolwiek nie poszedł z dróg. Potrafimy kochać i wybaczać błędy i tak jak twój najbardziej zagorzały wróg. Wiem, że świata nie zbawię tym kawałkiem, ale radę na przyszłość mogę wam dać. Szanuj swoich bliskich, ojca, matkę, bo tak naprawdę to wszystko, co masz. Szybko leci czas, głowy nie zatruwaj sobie. Przykład bierzcie z nas i przybijcie se piątkę. W zgodzie siostra, brat, bądź naturalny człowiek, proste jak dwa razy dwa. Taki możesz być na co dzień.
Braci się nie traci i dobrze wiesz, że te słowa mówią wszystko. Znajdziesz w nich lek na nienawiść, to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, wiatr i deszcz. Braci się nie traci i dobrze wiesz, te słowa mówią wszystko, w nich odnajdziesz. Ten lek na nienawiść to coś, co wszystko naprawi. Jak kiedyś będziemy ziomkami, pójdziemy znów w ogień, wiatr i deszcz.